Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj mam dla Was pięć pomysłów halloweenowych, a właściwie pięć różnych produktów i już Wam pokazuję po kolei. Pierwszy z nich to jest mózg. Sporych rozmiarów. Mózg jest zrobiony z plastiku albo z gumy. Nie klei się do rąk, jest w miarę suchy, w przeciwieństwie do tego jak wygląda, jest tak specjalnie pomalowany i może funkcjonować jako piłeczka antystresowa, można go ugniatać, a raczej oburącz, ponieważ jest sporych rozmiarów. I wydaje mi się, że może służyć jako dekoracja na imprezę halloweenową, albo można też komuś zrobić taki dowcip, podrzucając taki mózg, żeby wystraszyć kogoś. Artykuł numer dwa to są galaretowe oczka. Oczka się kleją w przeciwieństwie do mózgu. To są takie oczka, coś w rodzaju e, piłeczek, które kiedyś przynajmniej były takie, że się rzucało o ścianę i się przylepiały do ściany i tak powoli spływały. To właśnie są e, coś w rodzaju, coś w tym rodzaju. Oczka paskudne nie są jadalne, niestety. E, bardzo podobne są oczka żelowe, żelkowe do tych oczek, ale oczka żelkowe są jadalne, a te gumowe niekoniecznie. Też można z-, zrobić z nimi obrzydliwy żart, podrzucając komuś takie oczko, albo można wkomponować w jakąś, e, dekorację, gdzieś przyczepić i domyślam się, że będzie bardzo zabawnie z tymi oczkami. Kolejny artykuł to są pająki. Pająki plastikowe, przezroczyste. E, świecą w ciemności, czyli idealny pomysł na imprezę halloweenową. Kiedy się zgasi światło, jest ciemno, to właśnie te pająki będą świeciły na zielono. Numer cztery to nie jest dekoracja, a raczej właśnie taki pomysł na żart. Jest to szczękająca, szczękające zęby, klapiąca sztuczna szczęka, nakręcana. Już Wam pokazuję, jak działa, jest naprawdę śmieszna. W tym miejscu jest pokrętło, się nakręca i zaczynają zęby szczękać. Jeżeli się położy na stole albo na jakiejś powierzchni, to się troszkę ruszają. Może nie w jakimś konkretnym kierunku, zaraz zobaczymy, jak to u mnie działa. Tak dookoła własnej osi się obracają. W każdym razie jest to, e, pomysł na śmieszny dosyć żart. Można kogoś taką, takimi, em, taką szczęką wystraszyć, ale jako dekoracja to może niekoniecznie.
I ostatni pomysł to są tatuaże, trochę wyglądające jak naklejki. W jednym z poprzednich filmików pokazywałam Wam makijaż właśnie, jak można zrobić ranę, a tutaj mam całą kolekcję różnych szwów, oparzeń, obrażeń, ran, ran ciętych, kłutych, szarpanych i postrzałowych. Tutaj na przykład wycięte love, tutaj jest taki szew, zszycie i mam jeszcze tutaj rany postrzałowe i taką paskudną rękę wy-, wyglądającą z jakiegoś zamka. W każdym razie to jest też pomysł na imprezę halloweenową, na przebranie. Można sobie coś takiego przykleić, zrobić sobie taki tatuaż. Nie ma tego samego efektu trzy D, co jest w makijażu woskowym, który Wam pokazywałam w jednym z ostatnich filmików, ale też wydaje mi się, że efekt może być dosyć ciekawy i taki tatuaż może być całkiem efektowny. Musiałabym na sobie wypróbować, żeby stwierdzić, jak to wygląda. I tutaj są wszystkie, jeszcze raz przegląd tych przedmiotów, czyli mamy pająki, szczękę, yy, są też tatuaże, mózg i oczka galaretowe. To jest właśnie taki mój autorski pomysł, jeśli chodzi o przedmioty związane z Halloween, albo po prostu takie obrzydliwe przedmioty, e, którymi można straszyć ludzi i robić paskudne żarty. Musimy przy żartach pamiętać, żeby nie przesadzić i żeby ta druga osoba również, e, znała się na żartach. Mam nadzieję, że mój filmik się Wam podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału. Zapraszam Was również do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!